Ten facet znalazł się w sytuacji, w której w każdej chwili może stać się przekąską wampira. Czy uda mu się uciec przed samym hrabią Drakulą? Dowiedzmy się z podsumowania filmu animowanego Hotel Transylwania. Obserwujemy złowieszczy zamek. Hrabia Dracula włamuje się do niego i zakrada się do kołyski dziecka. Ale nie ma się czym martwić. Dziecko jest całkowicie bezpieczne. To Mavis, córka hrabiego. Maluch ma zakaz opuszczania zamku. Jej ojciec jest pewien, że źli ludzie z widłami i pochodniami czekają na nią przy drzwiach. Dracula buduje coś specjalnego, aby chronić małą dziewczynkę. Jest to Hotel Transylwania. Minęło 118 lat. Hotel kwitnie. Od momentu powstania nie odwiedził go ani jeden człowiek. Wręcz przeciwnie, potwory są zawsze mile widziane. Dracula osobiście wita gości. Tym razem jest specjalna okazja. Urodziny jego córki. Na przyjęcie przybywają przyjaciele Drakuli, rodzina wilkołaków, potwór Frankensteina, niewidzialny człowiek i mumia. To tutaj mogą odpocząć od świata dziennego, rutyny, a zwłaszcza od tych przerażających ludzi. Ale gdzie jest Mavis? Oto i ona. Córka Drakuli jest już dorosła i chce odkrywać świat. Mavis chce odwiedzić miejsce, które widziała na starej pocztówce. To Hawaje. Tam poznali się jej rodzice i to właśnie tam zakochali się w sobie. Tacie nie podoba się ten pomysł. To daleko, a goście już czekają na solenizantkę. Dracula sugeruje lot do sąsiedniej wioski. Mimo że to nie Hawaje, Mavis jest podekscytowana. Odlatuje, a troskliwy tatuś podąża za córką. Mavis znajduje wioskę. Oto ludzie. Chwila, co oni robią? Mieszkańcy wioski wyglądają dziwnie. Rzucają się na Mavis z widłami lub pochodniami, a nawet wzniecają pożar. Uznając, że ludzie jej nienawidzą, Mavis denerwuje się i odlatuje. Dracula wręcz przeciwnie, jest zadowolony. Okazuje się, że mieszkańcy wioski byli odgrywani przez przebrane zombie, a cała wioska była fałszywa. Po powrocie do domu Mavis obiecuje ojcu, że już nigdy nie opuści zamku. Aby pocieszyć córkę, Dracula przypomina jej, że ta noc jest wyjątkowa. Mama Mavis zmarła, ale zostawiła jej prezent na 118 urodziny. Wszystko idzie zgodnie z planem. Nic nie może zepsuć nastroju Drakuli. A może jednak? Nagle na progu jego hotelu pojawia się człowiek. Poznaj Jonathana. Oddalił się od grupy wędrowców i zobaczył płonącą wioskę. Facet zauważył zombie powracające do zamku Drakuli i podążył za nimi. Dracula jest przerażony. Jeśli ktokolwiek zobaczy człowieka, reputacja jego hotelu legnie w gruzach. Ukrywa Johnny'ego w magazynie i przeszukuje jego plecak. Mimo że nie ma tam wideł ani osikowych pali, Dracula tak bardzo boi się ludzi, że przeraża go nawet zwykły odtwarzacz muzyki. Johnny natomiast w ogóle się nie boi. Jest przekonany, że to impreza fabularna, a potwory wokół niego to ludzie w kostiumach. Co? Kostiumy? To świetny pomysł. Dracula zmienia Johnemu ubranie i maluje go na niebiesko. Może w ten sposób potwory nie zauważą, że jest człowiekiem. Tylko jedno stworzenie w całym zamku zna prawdę. To szczur szefa kuchni Quasimodo. Żadne przebranie nie oszuka jego nosa.
Tymczasem Johnny uświadamia sobie straszną rzecz. Szkielety przed nim nie są sztuczką ani złudzeniem optycznym. Wszystkie otaczające go potwory są prawdziwe. Chłopiec zaczyna panikować. Wpada na miotłę czarownicy, leci na niej i zderza się z Mavis. Johnny i Mavis patrzą na siebie i to spojrzenie wystarczy, by się w sobie zakochali. Jednak miłość nie jest priorytetem Johnny'ego w tej sytuacji. Zdaje sobie sprawę, że właścicielem hotelu nie jest dziwak w kostiumie wampira, ale prawdziwy Dracula. Jonathan zastanawia się, czy stanie się pożywieniem dla potwora. Odpowiedź brzmi: oczywiście, że nie. Dracula wyjaśnia, że ludzkie żyły są pełne cholesterolu. Zamiast tego pije specjalne suplementy witaminowe. Hrabia próbuje wyrzucić Johnny'ego z hotelu, ale Mavis mu to uniemożliwia. Dziewczyna jest zainteresowana tajemniczym nieznajomym. Dracula kłamie, że Johnny pomaga mu w organizacji przyjęcia. Mavis zostaje wysłana, aby przygotować się do uroczystości, a Dracula po raz kolejny próbuje pozbyć się chłopca. Tym razem wykorzystując tunele pod zamkiem. Cóż, pojawia się kolejny problem. Sam Dracula nie pamięta, dokąd prowadzą sekretne przejścia. Biedacy błąkają się po okolicy, trafiając do pokojów gości lub do sali, w której przyjaciele Drakuli odbywają próby przed imprezą. Okazuje się, że mają własny zespół muzyczny. Johnny lepiej poznaje Mavis i inne potwory. Usłyszawszy o zespole, prosi stwory o zagranie. Niestety ich muzyka jest beznadziejnie przestarzała. Johnny proponuje, że zaktualizuje ich repertuar i sam gra na gitarze. Mavis to uwielbia. Inne potwory też uważają, że jest fajny. Jednak troskliwy tatuś nie lubi Johnny'ego. Doskonały plan Drakuli zawodzi. Młodzież nie chce grać w bingo ani w szarady. Widząc, że nawet potwory są znudzone, Johnny bierze swoją hulajnogę i uczy je jeździć. Podczas kolacji zabawia wszystkich opowieściami o swoich podróżach. Wreszcie, zamiast nudnego aquaerobiku, Johnny organizuje wodną walkę w basenie. Cierpliwość Drakuli się kończy. Opróżnia basen i wyciąga z niego Jonathana. Aby chłopak zapomniał o hotelu i wyjechał, hrabia hipnotyzuje go. Cóż, nawet w tym przypadku Dracula jest rozczarowany. Johnny jest niewrażliwy, ponieważ hipnoza nie przenika przez jego szkła kontaktowe. Dracula jest wściekły, zaczyna mu grozić i to działa. A raczej zadziałałoby, gdyby Mavis nie znalazła Johnny'ego ponownie. Zamiast go wypuścić, zabiera go na dach do zamku. To właśnie tam młodzi mają wreszcie okazję ze sobą porozmawiać. Johnny opowiada Mavis o miejscach, które odwiedził. Na jego liście znajdują się również Hawaje, które są wymarzonym celem podróży dziewczyny od dzieciństwa. Podczas rozmowy para przegapia wschód słońca. Promienie palą stopy Mavis. Johnny zdaje sobie sprawę, że dziewczyna nigdy nie widziała słońca. Chłopak proponuje jej, by obejrzała wschód słońca, chowając się za kominem. Mavis jest zachwycona tak pięknym widokiem. Nie zdążyła jednak podziękować Jonathanowi, gdyż nagle pod jego stopami zawaliły się zgniłe dachówki.
Tymczasem Dracula świętuje swoje zwycięstwo w saunie. W końcu pozbył się Johnny'ego, ale hrabia cieszy się zbyt szybko. W ciągu sekundy Johnny przebija się przez dach i wpada prosto do sauny. Dracula jest przerażony, jednak inne potwory są zachwycone. Nie wiedząc, co innego zrobić z niespokojnym turystą, Dracula wysyła go, by uporządkował stoły bankietowe. Dowiedziawszy się, że stoły są zaczarowane i potrafią latać, Johnny postanawia się na nich przejechać. Dracula nawet nie zauważa, jak angażuje się w ekscytujący wyścig. Wygląda na to, że Johnny w końcu znalazł klucz do jego serca. Kiedy wyścig dobiega końca, Dracula przyznaje, że od dawna nie bawił się tak dobrze. Chwila, gdzie jest Johnny? Okazuje się, że facet został porwany przez szefa kuchni Quasimodo. Jego szczur znalazł Johnny'ego po zapachu. Teraz Garbus zamierza ugotować go na śniadanie. Dracula rozkazuje zbroi strażnika powstrzymać Quasimodo, ale ten walczy o wejście do kuchni. W międzyczasie Mavis postanawia wyjaśnić ojcu swoje uczucia do Johnny'ego. On chętnie z nią porozmawia, ale jest jeden problem. Jeszcze chwila i facet zostanie upieczony. Dracula ucieka od swojej córki i pędzi na ratunek swojemu nowemu przyjacielowi. Johnny zostaje uratowany. Dracula kłamie, że jest tylko kolejnym potworem. Aby to udowodnić, Johnny zostaje poproszony o przestraszenie szczura kucharza. Niestety, ten szczur przeraża młodzieńca o wiele bardziej. Quasimodo zdaje sobie sprawę, że zdecydowanie jest on człowiekiem. Próbując zyskać trochę czasu, Dracula zamraża Quasimodo hipnozą. Pozostawiony sam na sam z Johnem, wampir pokazuje mu portret swojej żony. 118 lat temu ich zamek został zaatakowany przez ludzi. Życie hrabiny zostało przerwane przez pożar. Dracula i Mavis cudem zdołali uciec. Od tego dnia hrabia boi się ludzi. Johnny okazał się jednak miłym facetem. Być może Dracula się mylił i nie wszyscy ludzie są tacy sami. Długo oczekiwana impreza trwa w najlepsze. Dzięki Johnemu impreza jest idealna. Tańczące potwory nie pozostawiają nikogo obojętnym. Nawet sam Dracula tańczy. Uradowana Mavis całuje chłopca. Jej ojciec jest tego świadkiem. Jego ciepłe uczucia do człowieka wyparowują w jednej chwili. W przypływie złości Dracula przyznaje, że oszukał Mavis. Zarówno wioska, jak i jej mieszkańcy byli fałszywi. W tym momencie na przyjęcie zostaje sprowadzony Quasimodo. Informuje, że do hotelu zakradł się człowiek. To Jonathan. Potwory panikują, ale Mavis już się tym nie przejmuje. Chce zostać z Johnem. Chłopak widzi smutne spojrzenie Drakuli i zdaje sobie sprawę, że nie może zabrać córki z domu. Próbując odstraszyć Mavis, Johnny mówi, że nienawidzi potworów, co oznacza, że jej też nienawidzi. Zabawa się skończyła. Dracula znajduje Mavis na dachu zamku. Biedna dziewczyna ma złamane serce. Otwiera prezent od mamy. To książka, w której jej matka opowiada historię swojej miłości. Hrabina mówi, że prawdziwe uczucie pojawia się tylko raz w życiu.
Mavis jest pewna, znalazła już swojego ukochanego, ale okazało się, że bez wzajemności. Wtedy hrabia zdaje sobie sprawę, że pozbawił swoją córkę prawdziwej miłości. Aby naprawić swój błąd, Dracula rzuca się na potwory. Przypomina im, że wszyscy lubili Johnny'ego. Kogo więc obchodzi, czy jest człowiekiem, czy potworem? Przyjaciele zgadzają się pomóc Drakuli i odesłać chłopaka do zamku. Córka wilkołaka podejmuje trop. Okazuje się, że Johnny wsiadł już do samolotu. Jego lot odlatuje za 15 minut. Potwory pędzą na lotnisko i trafiają do ludzkiego miasta. Co się tam dzieje? To festiwal poświęcony potworom. Stworzenia próbują przestraszyć tłum, aby oczyścić drogę, ale zamiast się bać, ludzie są podekscytowani. Nie ma co, to prawdziwy hrabia Dracula. Odkrywając, że ich idol potrzebuje pomocy, ludzie odsuwają się na bok. Niestety, jest już za późno. Samolot startuje, a Dracula decyduje się na desperacki krok. Słońce pali hrabiego, ale on się tym nie przejmuje. Dogania samolot, hipnotyzuje pilota i przekazuje Johnemu wiadomość. Dracula przeprasza za swoje zachowanie i błaga go, by wrócił. Tymczasem Mavis jest smutna. Nagle do jej pokoju wpada lekko poparzony ojciec. Przyznaje, że się mylił i wręcza córce najlepszy prezent w życiu. Oczywiście jest nim Johnny. Teraz zakochani mogą zostać razem, a potwory będą miały o wiele więcej fajnych imprez. Johnny na pewno o to zadba. Wampiry boją się słońca, a ja obawiam się, że nie polubisz tego filmu. Oszczędź mi tego strachu. To był MOVIEKOT. Do zobaczenia później, przyjaciele.